Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Emilia Kaczmarek z Fundacji Nowej Wspólnoty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o takim projekcie, który w naszym kraju to chyba taka nazwa to jest jedno z większych wyzwań, czyli Polski Dialog.
Tak, faktycznie regularnie słyszymy, że to, co robimy, jest dość utopijne i nie ma prawa się udać, ale mam wrażenie, że od 3 lat udowadniamy, że jednak Polacy chcą rozmawiać, chcą dialogować i chcą gdzieś wznieść się ponad te polityczne podziały i po prostu w spokoju żyć w jednym kraju.
To czym Polski Dialog jest jako projekt? Bo tych działań tam jest chyba dużo.
Tak, to prawda, mamy dość sporo działań. Fundacja Nowej Wspólnoty od roku prowadzi platformę Polski Dialog. To jest platforma, na której ogłaszamy tak zwane dialogi wspólnotowe, czyli spotkania dla 12 osób na wybrany temat. Na takich spotkaniach są ludzie, którzy mają różne poglądy, głosują na różne partie i w towarzystwie dwóch prowadzących przez 3 godziny rozmawiają ze sobą, bez kłótni, bez walki na argumenty, tylko po prostu okazuje się, że kiedy schodzimy z tego poziomu takiego politycznego, znanego nam z telewizji, to wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy jesteśmy Polakami i Polkami i po prostu potrafimy się dogadać. Drugą formą, którą mamy w projekcie, są treningi dobrej rozmowy. I to są takie warsztaty online, na których grupa 30-50 osób przez 3 godziny przechodzi przez różne ćwiczenia i poznaje różne metody dobrego rozmawiania. I w ten sposób wyposażamy ludzi w kompetencje, które następnie mogą wykorzystać w rodzinie, w swoim miejscu pracy, ze znajomymi i w ten sposób zmniejszamy polaryzację społeczną. Poza tym wystartowaliśmy też teraz z nowym projektem, który nazywa się Polska Rozmawia. I tutaj z kolei już nie ma grupy, tylko są rozmowy 1 na 1. Za pomocą algorytmu łączymy w pary ludzi o różnych poglądach i oni mają się spotkać na rozmowę i zobaczyć się nawzajem i porozmawiać.
Mhm. Jak dobieracie tych ludzi pod względem poglądów? Ja pamiętam, kiedy Fundacja Stocznia, zdaje się rok temu, przeprowadzała panel obywatelski na temat ubóstwa energetycznego. Też starali się dobierać ludzi o różnych poglądach, ale właśnie na takim spotkaniu podsumowującym padło takie zdanie, że to był ten najtrudniejszy moment, bo nie wszyscy po pierwsze chcą się przyznawać do swoich poglądów, a często osoby o skrajniejszych poglądach nie chcą w ogóle brać udziału w takim dialogu.
To prawda.
Więc skąd wziąć tych ludzi?
<laughs> To nie jest łatwe.
<laughs>
Mam wrażenie, że to jest faktycznie też najtrudniejsza część naszej pracy, żeby zapraszać ludzi na spotkania. Myślę, że wynika to trochę z tego, że ludzie są tak przyzwyczajeni, że my się nawzajem nie słuchamy, że nawet nie podejmują żadnej próby rozmowy. I my faktycznie dużo wysiłku wkładamy w to, żeby nawiązywać partnerstwa lokalne z organizacjami, które właśnie gromadzą ludzi o określonym światopoglądzie. Staramy się też docierać do nich za pośrednictwem mediów społecznościowych, mediów lokalnych. Bardzo dużo wysiłków w to wkładamy. Następnie w formularzach zgłoszeniowych mamy prostą skalę w przypadku dialogów i treningów, gdzie określa się swoje poglądy na skali od 1 do 7, gdzie 1 to najbardziej lewicowe, 7 to najbardziej prawicowe. Ale my też jeszcze wprowadzamy ten element ludzki, czyli jak ktoś się zgłasza do nas na dialog, to my też czasami dzwonimy do tych osób i po prostu sprawdzamy, czy jest gotowość na rozmowę, też jak te poglądy faktycznie się rozkładają, bo to też nie jest moim zdaniem takie oczywiste, bo każdy dialog ma określony temat. Na przykład rozmawiamy o budowie elektrowni atomowej w Polsce. No i nie jest powiedziane, że pogląd A jest przepisany do ludzi o lewicowych poglądach, a pogląd B do ludzi o prawicowych, tylko to jest dużo bardziej zróżnicowane i wcale nie przebiega tak jedną linią podziału. Dlatego my po prostu faktycznie dość mocno dbamy o to, żeby te grupy były zróżnicowane. No i też oczywiście nie różnicujemy tylko ze względu na poglądy, ale też ze względu na miejsce zamieszkania, wiek, płeć, bo to również wpływa na to, jak my myślimy o świecie i jakie mamy poglądy. W przypadku Polski Rozmawia, czyli tego naszego projektu, sprawa wygląda już trochę inaczej, bo tam mamy 8 pytań światopoglądowych. To są pytania typu tak, nie. I mamy specjalny algorytm, który po prostu dopasowuje tych ludzi w pary i łączy ich w taki sposób, żeby te odpowiedzi na pytania były jak najbardziej różne od siebie.
Mhm. Tu na stronie macie coś takiego jak bazę dialogów. O, tak to się nazywa.
Tak.
To są spotkania, na które przyjść może każdy, czy to jest właśnie dla jakiegoś grona i to z tego powstaje potem notatka albo jakaś inna forma relacji?
W przypadku bazy dialogów to są już spotkania, które się odbyły i my każdy dialog w jakiś sposób opracowujemy.
Mhm.
To są spotkania zamknięte, czyli to nie jest tak, że udostępniamy nagrania z całego spotkania, tylko tworzymy tak zwane mapy dialogu i to jest takie mikro Mikroanaliza jakościowa tego, jak dialog wyglądał, w czym ludzie się zgadzali, co ich różniło, co myśleli w danym temacie.
Mhm.
Obrabiają to nasze badaczki i następnie publikujemy to na stronie internetowej. Jeśli chodzi o nowe dialogi, to one znajdują się w zakładce Weź udział.
Mhm.
I jeszcze jesteśmy przed ogłoszeniem tematów na 2024, ale myślę, że już teraz mogę zdradzić, że będą one dotyczyły ponownie spraw klimatycznych.
Mhm.
I czekają nas podwójne wybory i samorządowe, i europejskie, więc te tematy na pewno również się będą pojawiać, bo to są sprawy, które polaryzują Polaków. Dialogi są otwarte dla wszystkich, są to spotkania online, więc nie trzeba w żaden sposób ruszać się z domu, wystarczy dostęp do internetu.
Mhm. I też jest tutaj taka zakładka przepisy na dobrą rozmowę. Rozumiem, że to powstaje po tych spotkaniach jako...
Tak, to również jest jakby kawałek tego, co my tworzymy po dialogu, bo też my chcemy wychodzić trochę szerzej do ludzi niż tych 12 osób, które na tych spotkaniach się pojawiają. To są oczywiście dla nas bardzo w ogóle ważne osoby i też taka odwaga w nich jest, żeby w ogóle się zdecydować na udział w takiej rozmowie i zderzyć z kimś, kto myśli inaczej. Ale faktycznie na podstawie tych rozmów my też tworzymy takie jednostronicowe przepisy na dobrą rozmowę, w których poruszamy jakieś wątki, które wybrzmiały podczas dialogów. I w ten sposób też pokazujemy ludziom, jak można rozmawiać w zupełnie inny sposób.
Mhm.
Efekt jest...
No do świąt jeszcze trochę kawałek, ale myślę, że są takie na święta można sobie wydrukować w Polsce.
Na święta to w ogóle wydaliśmy cały poradnik o tym, jak rozmawiać przy świątecznym stole.
<laughs> Mhm.
I teraz on jest jeszcze w trakcie poszerzania, żebyśmy wydali w ogóle taki ogólny poradnik o dobrej rozmowie. No i to faktycznie był dość duży sukces. Ten poradnik pobrało kilka tysięcy osób. Więc ta potrzeba rozmowy w Polsce jest, tylko po prostu trzeba ją wspierać.
No pewnie też jakoś przygotowując się do tych działań zrobiliście jakieś badania albo powołujecie się na jakieś badania. Dlaczego Polacy no właśnie chyba nie potrafią rozmawiać i muszą się nauczyć ze sobą rozmawiać?
Dlaczego? To jest w ogóle bardzo trudne pytanie, ale no, badania, które są, pokazują, że my jesteśmy drugim najbardziej podzielonym narodem w Unii Europejskiej. Przed nami są tylko Węgrzy, więc faktycznie ten poziom polaryzacji...
To nam może wjechać na ambicje, <laughs> bo ja bym tego nie ogłaszał.
<laughs> Tak, ten poziom polaryzacji jest bardzo wysoki. My się trochę obawiamy, że on będzie jeszcze rósł ze względu na to, co dzieje się w naszym kraju, więc wydaje nam się, że te działania są bardzo potrzebne.
Hmm?
A jeśli chodzi o to pytanie, dlaczego ludzie są podzieleni, No to ja myślę, że to jest splot wielu czynników i tego po prostu, jak kształtuje się debata publiczna w Polsce, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni, do jakiego języka my jesteśmy przyzwyczajeni. No i też polaryzacja wynika w ogóle z takiego okopywania się w swoich obozach i tego, że różne grupy po prostu korzystają na tym, że my się nie widzimy i my ze sobą nie rozmawiamy, bo dużo łatwiej jest kierować jakąś grupą, która czuje się zagrożona, która czuje, że ktoś inny im może zaszkodzić. A na tych naszych dialogach okazuje się, że wszyscy jesteśmy ludźmi, mamy podobne problemy, marzenia, może różnie myślimy o świecie, ale to nie zmienia tego, że wszyscy żyjemy w jednym kraju i zależy nam w jakiś sposób na Polsce.
Też myślę na koniec takie jedno zdanie, czym Fundacja Nowej Wspólnoty jest, bo to jest fundacja, która powstała, jeżeli dobrze pamiętam, w 2020 roku.
Tak, to jest fundacja, która zajmuje...
Więc jesteś młoda.
Tak, <laughs> jest dość młoda. Ja też w fundacji pracuję od roku, więc nie byłam przy jej zakładaniu, ale fundacja powstała, ponieważ zależy nam na tym, żeby Polacy zaczęli ze sobą rozmawiać i żebyśmy spadli z tego podium polaryzacji w Unii Europejskiej.
Mhm. Emilia Kaczmarek była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.